Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Co zrobić, żeby być zbawionym? Dość dobrze wiemy. Ewangelia daje nam codziennie jasne wskazania, co służy, a co nie naszemu zbawieniu. Tylko jak to zrobić, kiedy okazuje się, że jesteśmy dość bogaci? I nie chodzi tu tylko o zamożność w sensie materialnym. Bogactwo to wszystko to, co nas wiąże i nie pozwala iść za Bogiem. Mogą to być rzeczy materialne, ale też nasze przywiązania do planów, ambicji, mniemania o sobie. Czasem nawet słabości, z którymi się borykamy, są wiążącym nas bogactwem, bo tyle czasu poświęcamy, by w nie patrzeć, analizować i użalać się nad sobą. Nie umiemy pozbywać się bogactwa, ale Bóg potrafi w nas to zrobić. Chce nam dać wolność serca, by móc nas hojnie obdarowywać.